Hej, witam Was. Dzisiaj będzie o pękających owocach cytrusów. Dlaczego tak się dzieje i jak można temu zaradzić. Teraz w tym okresie letnim często się właśnie zdarza, jeśli macie cytrusy gdzieś w szklarni lub na dworze, że w upalne dni właśnie takie duże, już w miarę dojrzałe owoce cytrusów Wam po prostu pękają. Ta skórka, tak jak tutaj akurat. I dlaczego się tak dzieje? Przede wszystkim dlatego, że czasem jak właśnie cytrus wysycha, to też możecie to rozpoznać po tym, że owoc staje się taki miększy. Więc ta woda też z tego owocu ucieka i ze skórki też ta woda ucieka i ta skórka wtedy staje się mniej elastyczna, taka bardziej twarda. I w momencie, kiedy podlejemy tego cytrusa, no to ta woda znowu idzie do owocu, ale przez to, że ta skórka jeszcze jest taka twarda i mało elastyczna, po prostu ona nie wyrabia z tym, żeby się znowu rozszerzyć do poprzedniego rozmiaru i po prostu pęka. Dlatego nie dopuszczajmy do tego, żeby nam za bardzo cytrus przeschnął, żeby ta gleba za bardzo przeschła, bo wtedy właśnie w te upalne dni może się takie coś wydarzyć. Oprócz tego pamiętajmy też o nawożeniu, bo jeśli cytrusom brakuje potasu albo wapna, no to ta skórka wtedy staje się taka cieńsza i też właśnie mniej elastyczna i przez to też mogą pękać. Tutaj u mnie na tej cytrynie to jest jedyny owoc, który pękł i ogólnie na moich cytrusach teraz jedyny, ale już miałem takie lato, gdzie w szklarni mi tak przygrzało, że na jednej cytrynie połowa owoców mi popękała. Dlatego jeśli coś Wam takiego się wydarzy, to po prostu pilnujcie podlewania i nawożenia i będzie wszystko ok. A jak macie takiego cytrusa, to po prostu go zerwijcie, znaczy taki owoc, to po prostu go zerwijcie i wykorzystajcie w miarę szybko, zanim się popsuje. Pozdrawiam, trzymajcie się.